Pan porucznik, tak?
Tak, no skończyłem na razie.
Dziękuję
Jeśli są jakieś pytania, to to oczywiście odpowiem.
To proponuję na końcu myślę wtedy, tak? Teraz byśmy prosili pana doktora, żeby nam powiedział o N S Z-cie, ale pomorskim.
Proszę Państwa, ja się podzielę tutaj może takimi pewnymi refleksjami, uwagami, bo jestem pracownikiem Uniwersytetu Gdańskiego. Kończyłem tutaj historię, tutaj w tych korytarzach, bo początkowo na kładkach, ale jestem w tej chwili w Instytucie Politologii. Pracuję również od ponad trzydziestu pięciu lat w Państwowym Muzeum Stutthof. I proszę Państwa, zajmuję się tutaj zresztą kilku, też kilku, dwoma kolegami, profesor Gąsiorowski, Jan Krzysztof Steyer, Polską podziemną na Pomorzu. Głównie Armią Krajową, Polskim Państwem Podziemnym. W tej chwili właśnie przygotowuję książkę na temat Okręgowej Pomorskiej Delegatury.
Podziemny.
Napisaliśmy książkę na temat Polski Podziemnej, natomiast po prostu przed laty, w latach jeszcze siedemdziesiątych, w połowie, rzeczywiście zafascynowała mnie organizacja Związek Jaszczurczy. W chwili wiadomo, pełna nazwa poprawna, Organizacja Wojskowa Związek Jaszczurczy, O W Z J. Proszę Państwa, zacząłem wówczas zbierać relacje. To był dział naukowo-badawczy, to było za zgodą dyrekcji, także tu nie było jakichś ograniczeń, powiedzmy, cenz-, jakiejś cenzury czy jakichś tam ideologicznych w tym wypadku. I zacząłem zbierać relacje głównie z terenu Gdyni, bo to był bardzo prężny ośrodek gdyński Związku Jaszczurczego. Dotarłem do ludzi i zebrałem relacje, no, którzy w dniu dzisiejszym już po prostu nie żyją. To były głównie rodziny y, zgilotynowanych, prawda, członków czy żołnierzy, prawda, też no, niektórzy byli bardzo młodzi, ekspozytury Z Zachód wywiadu Związku Jaszczurczego. Starałem się dotrzeć, no, trudno mi powiedzieć, że do wszystkich, ale do znacznej części, natomiast jeżeli, jeżeli chodzi o ważniejsze osoby, to prawie że do wszystkich dotarłem. Spędzaliśmy, to było nawet, niekiedy udało się aranżować takie spotkanie kilkuosobowe. Proszę Państwa, to była połowa lat siedemdziesiątych. To troszeczkę inne czasy były wówczas. To nie było jakieś konspiracyjne, po prostu spotykaliśmy się, to były starsze panie narzeczone, żony, prawda, rodziny tych, którzy ponieśli, prawda, śmierć. Proszę Państwa, między innymi dotarłem do siostry, tutaj wspominaliśmy Andrzeja Eliaszewicza, pochodzi z rodziny tatarskiej Orbity Eliaszewicz, pani Ireny Wilczkowiak. Chyba już nie żyje, bo to była bardzo starsza pani wówczas. Ona jakoś tak, znaczy skontaktowała mnie z panem też nieżyjącym już Mieczysławem Dukalskim. To był, można powiedzieć, taki status moment, jeśli chodzi o O N R tutaj przedwojenny na, na Pomorzu też, ale w Gdyni zwłaszcza. O tym będę za chwilę mówił.
Te badania, można powiedzieć, prowadziliśmy podziałem z jednej strony bez ograniczeń, bo nie mieliśmy ze strony Morza żadnych ograniczeń, natomiast tutaj była trochę inna sytuacja. Napisałem list, pan Dukalski wrócił w tym czasie, bo mieszkał w Gujanie Francuskiej i akurat wrócił do Paryża, przeniósł się pod Paryż konkretnie, bo tam potem byłem. I początkowo muszę wam powiedzieć, była to, no owszem, grzeczna odpowiedź, takie ogólne pytania, jeszcze ja zadawałem konkretne, ogólne i po prostu na zasadzie dystansu, że nie, że to nie czas, że nie, że po prostu nie ma tutaj sensu, że w ogóle, no nie znam mnie.
Politycznie nie
Słuchajcie Państwo, no dziełem przypadku czystego. Pani Wilczkowiakowa przesłała mu artykuł, który publikowaliśmy z kolegą Wąsiorowskim w roczniku gdyńskim o Związku Jaszczurczym. I on dopiero zobaczył, w jakim duchu był ten artykuł napisany. Otworzył się. Natomiast w momencie, jak byłem u niego w dziewięćdziesiątym pierwszym roku we Francji, rozmawialiśmy i tak przypomniałem mu, że nie chciał korespondować, to jak to niemożliwe. Ja nie chciałem z panem, mówię, no tak, początkowo przecież to był dziełem przypadku. Oczywiście w tej chwili, proszę Państwa, znaczy on nie żyje, on nie żyje, żona jego, mam kontakt z jego córką, prawda, stos- relacje wręcz stosunki były familiarne. W lipcu zeszłego roku rozsypywaliśmy prochy, prawda, i małżonki pani Dukalskiej tu w Zatoce Gdańskiej, taka była jej ostatnia wola. Proszę Państwa, poznałem masę, można powiedzieć, wspaniałych ludzi. Chciałbym od razu zaznaczyć, właśnie to było, można powiedzieć, ponad podziałami politycznymi. Ci ludzie nigdy mnie nie oszukali, zwłaszcza tu bazowałem na relacji Mieczysława Dukalskiego, którą spisywałem, mam ją bardzo obszerno, byłem, powtarzam, i listy, i, i byłem we Francji. I również ja ich nie oszukałem. I od razu powiedziałem, jaki mam pogląd polityczny, że ani moja rodzina nie była z obozem nigdy narodowym związana, tym bardziej z ruchem radykalnym, prawda, z obozem Piłsudskiego można, można powiedzieć. Mam takie czy inne przekonania i to im nie przeszkadzało. Po prostu graliśmy fair. Bo potem w latach dziewięćdziesiątych pytano mnie, jakim cudem ty dotarłeś. Ja mówię, po prostu ja powiedziałem prawdę. I pisałem uczciwie. Po prostu tak, jak to było tutaj na Pomorzu. Tu pewne kwestie nie występowały. Po prostu. Też to było ułatwienie, nie ukrywam tego. Kwestie żydowskie też coś nie występowało, bo jak wiadomo, przed wojną mieszkało niecałe niespełna dwadzieścia tysięcy, prawda, i to większa część ratowała się ucieczką. Co do źródeł, tu rozmawialiśmy. Proszę Państwa, rzeczywiście borykałem się wówczas. Książka, bo napisałem książkę o Z J i N S Z na Pomorzu, no ona wyszła w dziewięćdziesiątym siódmym roku, nakład wyczerpany. Proszę Państwa, ze źródłami są ogromne problemy. Przedwojenne O N R. No ja znalazłem, bo już to mówię, to mogę podać pewne tam jakieś sygnatury, czy, bo znalazłem też w A P I tu, w Archiwum Państwowym w Gdańsku, yy, to są wzmianeczki, proszę Państwa, dosłownie meldunki policyjne, ale wiadomo, tonący brzytwy się chwyta. Każde zdanie dla mnie było cenne. Każde zdanie o tym, że skazano, nie, nie pamiętam nazwiska, na M takiego Bosmana za kolportaż sztafety, prawda, i tym podobne. Grudziądz, trochę więcej jest w Bydgoszczy, te meldunki policyjne, prawda, która policja, wiadomo, odnotowała, no, O N R był, szybko został zdelegalizowany.
Proszę Państwa, co do źródeł samego Związku Jaszczurczego. Bazowałem też na aktach niemieckich, do których mi się udało dotrzeć. One są w I P N-ie w tej chwili. Sądzę, że są M sześć, pamiętam, sygnatura była Sądu Wojennego Rzeszy. Znaleziono zresztą część w Czechosłowacji ówczesnej. Ale proszę Państwa, miałem kontakt już teraz, tylko nie bardzo miałem czas go rozwinąć, pochodzenia, znaczy polskiego, ale z Niemiec. Jest tam więcej tych właśnie źródeł do, do, dotyczących Związku Jaszczurczego. Również tak zwane trofejne, byśmy to nazwali, w Moskwie niemieckie są.
No tak.
I tam jest też wzmianka również o Dukalskim. Proszę Państwa, Dukalski, dlaczego nie mówię, przez długie lata i w starszej literaturze Państwo nie znajdziecie jego nazwiska. Zapora, takie nazwisko znajdziecie. Mieczysław Zapora. To jest jego kolega z liceum z Kozienic, powiedziałbym. I tu rzeczywiście kiedyś mi zwrócił uwagę kolega Gąsiorowski i czy on to nie, zapytałem go, no i pozwolił mi opublikować to nazwisko. W dziewięćdziesiątym szóstym roku, że mogę już opublikować jego nazwisko. Napisałem jego biogram, przeżył ogromną tragedię, chyba nie ma gorszej jak strata własnych dzieci w Gujanie Francuskiej, dwóch synów, prawda, jemu, prawda, utopiło się w rzece Ma Ma Maronia, Maroni, a syn jeden zginął w Polsce po prostu w wypadku samochodowym. Córka tylko ocalała, z którą właśnie mamy kontakt, prawda. Proszę Państwa, jego relacja jest naprawdę z wszech miar wiarygodna. Gdziekolwiek, cokolwiek sprawdzałem, czegoś jak nie wiedział, to mówił, że nie wiem po prostu. Ale tak, bardzo uczciwy. I proszę Państwa, mówiłem to, że ponad podziałami. Tak, myśmy się różnili w wielu kwestiach i co nami przeszkadzało, no to bo oczywiście no, relacja była, wiadomo, jestem ileś lat młodszy, <laughs> prawda, od niego, ale byłem, prawda, to nam nie przeszkadzało, zresztą powiedział z żoną. Żona uznała, była też obozem Piłsudskiego. On uznał, że Piłsudski był uczciwym człowiekiem, a ona uznała, że O N R był uczciwą organizacją. Powiedział, i tak sobie przeżyliśmy te wszystkie lata, prawda? Ale można. Proszę Państwa, teraz, jeżeli chodzi już sam tutaj, sam Związek Jaszczurczy, Pomorze. Proszę Państwa, ziemie zachodnie, Wielkopolska, Śląsk, kto odgrywał rolę priorytetową? Jaka siła polityczna? No obóz narodowy. Komu się podoba, nie, ale obóz narodowy, prawda? Pragmatyzm w wypadku Romana Dmowskiego, może oczywiście podzielać czy nie podzielać poglądów takich czy innych, ale to był pragmatyzm. Do czego dążył? Co studentom tłumaczył? Jeden zaborca dla y, czego? No to jak to? Pomniki już sobie on chciał jednego zaborcy, bo do czego dążył? Łatwiej walczyć z jednym zaborcą niż z trzema, po prostu był pragmatykiem. Jego wizja, słuchajcie Państwo, na, na ówczesne lata była dalekosiężna, nowoczesna. I jak dalej zdobyć? Nauka, gospodarka z piętnem polskim, oświata, naród wykształcony, odżywiony, po pewnym czasie może się wybić na niepodległość. Rzeczywiście ponad podziałami pierwsza wojna światowa, jeden działacz Dmowski na armii międzynarodowej, Piłsudski tutaj, prawda? Proszę Państwa, ziemie zachodnie to było w posiadaniu endecji, dlatego najłatwiej było